Cześć. Czasami potrzebujecie zmniejszyć zdjęcie. Jest oczywiście na to wiele sposobów, ale ja pokażę Wam to na przykładzie Painta, ponieważ każdy z Was go ma. Zakładam, że macie już wybrane zdjęcie, które chcecie pomniejszyć. Teraz pierwsze, co musicie zrobić, to otworzyć Painta. Następnie otwieracie zdjęcie, które chcecie pomniejszyć. Plik, otwórz. Można posłużyć się też skrótem klawiszowym Ctrl O. Szukacie zdjęcia. OK. Teraz klikacie obraz, rozciągnij i pochyl. Tutaj też jest skrót klawiszowy Ctrl W. Jedyne, co Was interesuje, to te dwa pola. Załóżmy, że chcecie pomniejszyć zdjęcie o połowę. W pierwszym i w drugim polu wpisujecie 50. Jak widać, zdjęcie pomniejszyło się. Teraz musicie jeszcze je zapisać. Klikacie plik, zapisz jako. Żeby nie nadpisać poprzedniego zdjęcia, musimy zmienić nazwę. Dopiszemy na końcu mini. Jak widać, na pulpicie są teraz dwa obrazki. Pierwszy, czerwona pustynia. Drugi, czerwony pustynia mini, które jest dwa razy mniejsze niż zdjęcie oryginalne. Więcej filmików instruktażowych możecie zobaczyć na mojej stronie holicy.pl. Z mojej strony to już wszystko. Dzięki, pa! Więcej filmików instruktażowych możecie znaleźć na stronie holicy.pl.